Słuchajcie, e, ja jestem może za pulchna, ale nie musicie gasić światła, jak ja się przebieram. Halo? Halo, tam ktoś jest?
Tak, cholera jasna, no.
Co się stało?
No widzisz, no wykrakałam. Obczas mi poszedł, cholera jasna. Albo noga. Albo kostka.
Poczekaj.
Moja kostka, moja
Nie popisuj się, nic ci się nie stało.
moja świetna, piękna, chuda kostka mi poszła. O Boże, dobrze, że nie obczas jednak. Nie, ale będę żyła.
Może to jest
Wiesz co? Co ty myślisz o tym, żebym tak sobie te włosy do góry upinała, co? O tak o, jakoś.
Jak będziesz tyle z nimi wydziwiała, to w końcu wyłysiejesz, wiesz?
No co ty, to jest niemożliwe, wiesz? Ja to już się urodziłam z takimi długimi włosami. To jest szaleństwo, to jest wybryk natury.
No, no.
Ale jak chcesz, to ja ci mogę zdradzić sekret. Myję włosy w kozim mleku. Do tego dodaję odrobinę soku z cytryny, soku z cebuli, e, czosnku. No i kot musi być w domu.
Aha, kot. Dlaczego kot?
Bo kot ma moc, elektryzuje.
Aha. A jakby nie było kota, to włosy by ci nie rosły.
Kot musi być. Koniec.
No, i jest.
Wiesz, ja trzymałam kiedyś słonia za trąbę. A ty? Powiedz, trzymałaś kiedyś słonia za trąbę?
Myślę, że nie chcesz wiedzieć, kogo i za co ja w życiu trzymałam. Z kim tak ci będzie źle jak ze mną, przez kogo stracisz tyle szans każdego dnia? Kto blady świt noce bezsenne tak ci zatruje jak ja? Przez kogo kusi golić przerwiesz, na deszcz wybiegniesz zamoknięty zły. Kto będzie zdrowie miał i nerwy na takie ścierwo jak ty?
Przepraszam bardzo. Pan Wojtek Młynarski tam gdzieś jest w reżyserce?
Nie, nie ma go. Coś mu przekazać?
Tak. Proszę powiedzieć, że ja jestem damą, a dama nie zaśpiewa ścierwo. Jędrusik. Jędrusik. Jędrusik! Do you know who I am? I am very famous actor in Poland. Do you know who's my husband? He's very great. Wiola, jak się mówi pisarz? Writer! Writer, ćwoku! Czy ty pamiętasz, jak byłyśmy w tym Jo- Nowym Jorku?
A Boże, to było życie, to było.
Jak ty wtedy powiedziałaś o nas, że jesteśmy co? Dwa oceany seksu.
Teraz to już może Bajorka.
Jeziorka.
Tak, Majorka.
No a zobacz, jakie to życie jest, zobacz no. Teraz, teraz człowiek ma trochę pieniędzy, zarobił, mógłby podróżować, zdrowia nie ma, co? Życie.
Nie przejmuj się, zobaczysz, jeszcze nagramy taki przebój, taki szlagier, że on wszędzie będzie chodził. Zobaczysz, będziemy.
Wiola, myśmy już były.
Pięknie to u siebie.